Witajcie, witajcie. Słuchajcie, no wszedł na rynek token Shrapnel. Wiecie, co to jest Shrapnel? Jeśli nie, to to jest strzelanina pierwszej osoby F P P. No jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza w tym momencie. Pod wieloma względami budowana na Avalanche z własnym tokenem, z własnym tutaj tak zwanym appchainem na, na Avalanche. Oni to nazywają nie sidechains, tylko oni to nazywają, no nie pamiętam już, no, Avalanche ma te swoje, te swoje appchainy poboczne, nie? I co ciekawe, no tutaj nie, nie dowiemy się na CoinGecko niestety, ale tych, tych tokenów jest trzy miliardy, czyli przy cenie zero przecinek jeden ta, ta gra no wyceniana jest na trzysta milionów już. Także no na razie wydaje mi się, że trochę drogo. No różnie może być, no wiadomo. Może być też tanio, bo może pójść tylko do góry, ale nie jest to jakaś super okazja. Jeśli natomiast wrócimy do wczorajszej rozmowy odnośnie Seascape, czyli właśnie tej gry, którą mam nadzieję zareaguje. No w krypto trzeba reagować szybko. Popatrzcie, co się stało od wczoraj. Jesteśmy trzydzieści trzy procent w górę. Czyli już nie dwadzieścia centów, a trzeba połowę płacić więcej prawie. Eee, ja zrobiłem wam filmik, to był za dwadzieścia parę centów. I to nadal jest wycena zaledwie, zaledwie trzy i trzy miliona. Czyli nadal należy, nadal tutaj opłaca się dokupować. Jak widzimy, w dłuższym okresie czasu, ostatnie dwa miesiące ta gra tylko idzie do góry, a im więcej ludzi będzie się dowiadywać, to jest, w sumie to nie jest gra, to jest studio gier, które ma jedną, jedną z gier jest właśnie Blocklords. E, no tu cena powinna się raczej tutaj, e, no bardziej rozwijać. Przejdźmy może tutaj do innych ciekawych gierek. E, nadal tani jest Polis, czyli, mm, czyli Star Atlas. dwadzieścia sześć centów, wycena sześćdziesiąt milionów, w pełni upłyniona, to jest jedna trzecia Shrapnel. Wiadomo, zupełnie inna gra, zupełnie inne wymagania, także mm, no kto co lubi, ale to jest na Solanie. Wydaje mi się, że Solana mm, będzie jeden z silniejszych ekosystemów obecnego rynku byka, także na pewno warto tutaj, warto tutaj oglądać i brać pod uwagę. Ci, co mają pozycję na Chainlinku, wzięli z nami, to gratulacje, Chainlink naprawdę dobrze sobie radzi ostatnio. Chyba rezultatami przebija w tym momencie Solanę. Wydaje mi się, że następnym Takim miejscem, gdzie te wszystkie pszczółki kupujące się, się rzucą, będzie możliwe, że będzie właśnie Avalanche z tym shrapnelem i takimi innymi rzeczami, które wchodzą. Avalanche nie miało zbytnio dużego ruchu, więc możliwe, że Avalanche będzie następny. Avalanche, może Arbitrum. Jedno z tych dwóch. Bo jak wiecie, w rynku byka wszystko idzie falami, wszyscy się rzucają na to, później z tego rzucają, rozrobili pieniądze, rzucają się na coś innego, robią pieniądze i tak na zmianę, na zmianę. My staramy się tak samo, gdzie rzucą się na token, który mamy, brać, brać, brać zyski i rzucać się na inny token z nadzieją, że ten token też zapompuje. Jak na razie to działa, była Solana, teraz jest Chainlink, nie, przepraszam, był Uniswap, Cake był, teraz wydaje mi się te inne mniejsze deksy warto kupować. Także no, dzieje się, rynek byka jest fajny. Będziemy tutaj różne sztuczki, różne, różne zagrywki robić. No i y, zwróćcie uwagę na tokeny gier. Tokeny gier naprawdę do tej pory zyskały najwięcej i wydaje mi się, że będą jedną z głównych tutaj narracji, jeśli chodzi o obecny ryneczek byka. Także pozdrawiamy i zachęcamy do działania. Klikajcie łapkę w górę, komentujcie i do następnego.